W czym problem? Zadanie wykonane, powinniśmy dostać medal, a nie... A to był dopiero bączek, a teraz będzie no. Miesiąc na krawężniku i módlcie się, żeby mandaty, które wystawicie, pokryły to Coco Jumbo, bo jeszcze z pensji wam ściągnę. Elektroglina 2050! Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. Spejson, mięśnie, Wojtas, prawo jazdy and Bawara, Walo, mózg. No dobra, to rzucamy monetą, kto dzisiaj stawia. Ma ktoś monetę? No to się napiliśmy. Tego mi było trzeba. Raz, dwa, trzy. Co jest lamusy? Gówno. Albo nie, pożycz dychę na browar. <laughs> Ty dobre, <laughs> pożycz dychę. <laughs> Już bym wolał tą dychę przechlać, niż wam pożyczyć. <laughs> Ty, to jest myśl. Co za kondon.
Ale przynajmniej kasę ma.
Nie pracuje, a ma. A my to co? To znaczy ja nie pracuję, to nie dziwne, że nie mam, ale wy? Ja mam wypłatę za 2 tygodnie dopiero.
O ja jak mi ojciec zapłaci. Ojciec zapłaci, jak mu klient zapłaci. A klient zapłaci, jak robotę skończymy, czyli nie prędko, bo opierdalamy się równo przy tym remoncie.
Czyli już nigdy nie napijemy się piwa. Czekajcie, a co to tam wisi?
Klub Gogo. Taniec erotyczny, dziewczyny takie sobie, za to tanio. To za drogo jak dla nas. Czekajcie, no przecież to siorka Wojtasa jest.
Spadaj, co chyba twoja! A nie, moja. No trudno. Nie to, to obok patrzcie.
Paraca, poszukiwany stróż nocny na budowie, wymagania brak, wynagrodzenie tak, do łapy w każdy piątek. No i?
No i co dzisiaj mamy?
Nie wiem.
Czwartek, jutro kasa wpada. <laughs> No dobra, ale kto z nas będzie cieciem?
Ech, do czego tu człowiek doszedł? Obowiązki minimalne, zarobki minimalne, luzik maksymalny. Nie dość, że nic nie robię, to jeszcze mi za to płacą, jak w Sejmie. A nawet lepiej, bo se można film zapodać i nie będzie tak nudno. No dobra, niby HWDP, ale zobaczymy, co ten elektroglina warty. Pstryk!
Rączki do góry, frajerzyno, i wyskakuj z kosztowności. A ty co, głupi czy z policji? Jedno i drugie. Akurat, udowodnij. Faktycznie, to nie było zbyt mądre, ale chodziło mi raczej o to, że z policji. Masz prawo nic nie mówić, wszystko co powiesz. I tak mam w dupie.
Kurna, dobrze, że na Grochowie nie ma takiego elektrogliny, bo by nie szło żyć. Ech.
Jestem z powrotem. No dobra, ale szybciutko. Mają do nas ze 100 metrów. Ty kurna, cześć mordy, gdzie my jesteśmy? Nie wiem, na pewno nie na Grochowie. Jakoś dziwnie tutaj.
O kurna mordy, data mi się sama ustawiła i mamy rok 2050.
Co? Tak zapieprzałeś, że przenieśliśmy się w czasie. A jak mówiłem, że naklejki Racing podwajają moc, to nie wierzyłeś. To teraz masz.
Zajebiście.
Proszę, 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 co my tu mamy? Stary gruchot spalinowy w ekostefie. I już wysyłamy cybergoglami livestreama prosto do pokładu. Nawet w przyszłości jest 60. Spokojnie, zanim ktoś tu przyjedzie, już dawno nas tu nie będzie. Witam w przyszłości. O cholera, szybcy są Wojtas Rura na wstecznym! Pi, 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 próba przejechania policjanta na służbie. Do tego termin badania technicznego minął 49 lat temu. Wystawiam mandat karny w wysokości 200 zł.
Termin płatności 7 dni. Płatność bit złotówkami tylko na e-poczcie. Co? Znowu? <laughs> I bardzo wam tak słusznie. Wszystko przez tego rudego konfidenta.
Spokojnie, mordeczki, ja to załatwię. Legia Warszawa to najlepszy klub.
<laughs> Kretyn! Tak czy siak, panie władzo, zgłaszam naruszenie nietykalności holograficznej.
Co? Aresztowany? O nie. Uff. Zaraz, co to był za hałas? Kurna, chyba muszę być bardziej czujny. Dobra, żeby nie usnąć. Cyk, rycerze Doliny Rozdupy!
Muszę chyba siwka oddać na przegląd. Strasznie szarpie przy redukcji z galopu na kłus. A kopyta masz wyważone? A co ma wyważenie do zmiany biegów? Nie wiem, nie jestem ze wsi. Ostrożnie, kamraci. To może być spuszczyk. A tam, ser Częstoklocu, jesteś zbyt baczny. Kortyzana mać.
<laughs> No i masz za swoje! Trzeba było słuchać często kloca.
A, nie mogę na to patrzeć. Wszyscy wiedzą, że orzeł... O.
Tu cię mam, ptaszku! O ty! Legia Warszawa to najlepszy klub, a kto kradnie zaprawę, dostanie w dziób. <laughs> I co teraz powiesz, kondonie?
Adrian? Jak ty się do ojca odzywasz?
Tata? Ale co ty? Co ty tu robisz?
Jak co robię? Zaopatrzenie. A co ty sobie myślisz, że skąd ja materiały na te remonty biorę? Ty lepiej powiedz, co ty tu robisz.
No pracuję. Fuszka taka się trafiła, to pilnuję, żeby materiałów nie pokradli. I w ten oto sposób straciłem posadę ciecia i nie dostałem ani grosza. Koniec!
Wojtas miał rację. Już nigdy się nie napijemy browaru.
Tak? To patrzcie teraz. Tu, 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 tu. <laughs>
Chła, kurna, skąd masz tyle hajsu?
Tata mi dał za pomoc w wyniesieniu betoniarki. Za mną!